A tu, kufer, panie. Strażnik miejski, młotek, zardzewiały topór. Tu są moje dobre, dobre towary. Czy mogę coś zawinąć? Czekaj. I nikt nic nie powie? Nikt mnie nie widział? Mortis, dzień dobry.
Czego chcesz? Peka tu nie ma, więc nic nie wskórasz.
Peka?
Przyjdź później.
Jakiego peka? Chcę być silniejszy, panie.
Chcę być silniejszy.
Ależ oczywiście, któż by nie chciał? Niestety, dopóki nie przyłączysz się do nas albo do paladynów, nie mogę ci pomóc.
Dobra. W porządku, panie. W porządku. A gdzie jest Pek? Się pytam. Kto to jest Pek? O? Ruga. Ruga. Piwo, bełt. Kufer. Mogę go okraść? Ruga, co mi powiesz?
Co tu robisz?
Próbuję pokazać chłopakom, jak właściwie trzymać kuszę i pomagam im nabrać trochę zręczności.
Okej. Możesz mnie przeszkolić?
Czy mógłbyś mnie trenować?
Nie, trenuję tylko osoby będące na służbie u króla. Nikogo więcej.
Okej.
Zawsze jednak przyda się nam ktoś taki jak ty. Jeśli więc chcesz zaciągnąć się do straży, porozmawiaj z lordem André.
Okej. Dobrze, no to ja chyba się zaciągnę, co? Zaciągnę się już, czy się nie zaciągnę? Tak w sumie chyba się zaciągnę, nie? Co tu się dzieje? Panie, co tu się... O, okej. O, panie, tu moja zbroja wisi. Specjalnie dla mnie. No dobra. Zardzewiały krótki miecz. Mogę coś przeczytać.
Wynoś się stąd!
Dobrze, przepraszam. Kim jesteś?
Hej, wynoś się!
Już, już, już.
Czego tam szukałeś, co? Alarm!
No.
Nie chcę cię już tam więcej widzieć, jasne?
Dobra, pierdolta się. Nie będę na razie was okradał. Dam wam chwilę spokoju. Lordzie Andre, strażnik miejski. Muszę popatrzeć, kto w pierdlu siedzi. O!
Czego?
Bolton, czego? Co możesz mi powiedzieć o tym miejscu? Właśnie chcę zobaczyć więźniów.
Chcę zobaczyć więźniów.
Idź, tylko nie marudź za długo, zrozumiano?
Dobrze.
Co możesz mi powiedzieć o tym miejscu?
To są koszary.
Co ty nie powiesz?
Dokąd się wybierasz?
To jest pierdel, tak zwany. Tyle chciałem wiedzieć.
Dzięki. Tylko tyle chciałem wiedzieć.
Właśnie wychodziłem. Dobra, ona siedzi. I tylko ona. Sara, jak tam?
Ty, jak śmiesz się tu pokazywać? Nie mogę tego udowodnić, ale jestem pewna, że maczałeś łapska w tych brudnych machlojkach. To przez ciebie teraz tu jestem.
To prawda.
Przez ciebie i tego cholernego kantara.
To wszystko prawda.
Niech dosięgnie was gniew Innosa.
Niech dosięgnie nas katar z nosa. Dobrze. Andre, dzień dobry. O, ale masz fajną zbroję. Nie ma jakiegoś szybszego?
Nie ma jakiegoś szybszego sposobu, żeby do was dołączyć?
Widzę, że ci na tym zależy. Dobrze, słuchaj, mam kłopot. Jeśli go dla mnie rozwiążesz, dopilnuję, żebyś został przyjęty do straży. Ale najważniejsze, żebyś nikomu nie szepnął ani słowa na ten temat.
Dobrze. Easy. W czym problem?
Jaki masz problem?
Ostatnio w mieście było sporo kradzieży. Na razie nie udało nam się nikogo złapać. Złodzieje są po prostu za dobrzy.
Mhm.
Szumowiny. Znają się na swojej robocie. Jestem pewien, że mamy do czynienia ze zorganizowaną bandą. Nie zdziwiłbym się, gdybyśmy mieli w Khorinis gildię złodziei. Znajdź przywódców tej bandy i złap ich. Wtedy dopilnuję, żeby przyjęto cię do straży, nieważne czy jesteś obywatelem, czy nie.
Mhm.
Ale nikomu nie wolno ci mówić o naszej umowie.
Okej. Co z tymi złodziejami?
Gdzie powinienem szukać tych złodziei?
Gdybym to wiedział, sam bym ich złapał. Mogę ci powiedzieć tylko jedno. Ostatnio przewróciliśmy do góry nogami całą dzielnicę portową i nie znaleźliśmy nic. Absolutnie nic. Tamtejsi mieszkańcy nie są zbyt rozmowni, szczególnie jeśli paradujesz w zbroi paladyna.
Mhm.
Ale ty jesteś człowiekiem z zewnątrz. Tobie szybciej zaufają. Na początek możesz popytać wokół portu, ale bądź ostrożny. Jeśli ktoś się zorientuje, że pracujesz dla paladynów, niczego się nie dowiesz.
Co mam zrobić, kiedy znajdę jednego ze złodziei?
Co mam zrobić, kiedy znajdę jednego ze złodziei?
Jeśli spotkasz jakiegoś służącego pasera albo inną płotkę, lepiej, żebyś nie wdawał się w bijatykę. Przyjdź do mnie i o tym zamelduj. Ja dopilnuję, żeby taki ktoś wylądował za kratami. Podczas zamieszania może zainterweniować straż miejska i nie będziesz miał okazji, żeby im wyjaśnić, o co chodzi.
Dobrze.
Poza tym jest nagroda za każdą czarną owcę, którą wpakujesz za kratki. Ale jeśli uda ci się znaleźć kryjówkę szefów, cóż, wtedy zapewne nie uda ci się uniknąć walki. Informuj mnie o postępach.
Easy. Czego mogę się spodziewać w straży co do tych zaginionych? O.
Co do tych zaginionych?
Odpuść sobie wreszcie tę sprawę. Mam inne rzeczy na głowie.
Mhm. No dobrze, dobrze, dobrze.
Teraz.
Easy. Morderstwo. Pierwsze morderstwo w Gothicu. Takie poważne morderstwo. Dobra, teraz możemy się nauczyć. Mamy 10 punktów nauki. Panie, możemy się nauczyć broni jednoręcznej, nie?
Dotyczy to zaopatrzenia się w odpowiednią zbroję i oręż, a także natychmiastowego
Wyszkol mnie we władaniu mieczem.
Wyszkol mnie we władaniu mieczem.
rozpoczęcia treningu bojowego.
Broń jednoręczna. Plus 5.
Jesteś już lepszy. Niedługo staniesz się prawdziwym wojownikiem.
Mhm. I co teraz? Broń jednoręczna 20%. I co to znaczy? Co my tu jeszcze możemy zrobić? Co my tu jeszcze możemy zrobić? Pamiętam, że mogłem płynąć na tą wyspę, nie? Popłynę tam, bo z tego co wiem, to można tam popłynąć, ale nie wiem, czy ma to sens w ogólnym rozrachunku. Jeszcze... O Jezus. Dobra, to nie ma sensu. Idę się zrobić strażnikiem w takim razie. To jest rozwiązanie, myślę. Idę się zrobić strażnikiem, pójdę sobie wtedy pozwiedzać rejony, pozabijać, podobijać. O, ktoś cię tu zabił, gościu. Ciekawe kto. O, miecz, ty. Ty, zajebisty miecz. Nie, chujowy, zręczność. Trzeba większą zręczność. A ja mam tylko 10, niestety. Mi się jakiś quest zepsuje, bo w sumie tamten zepsułem quest, zepsułem jeden quest, ale o, to jest dziwne, że go zepsułem w sumie, bo... No bo go zrobiłem, nie? Tylko wybrałem inną ścieżkę, także wybrałem inną decyzję, ale być może ta gra ma tak skonstruowany ten temat, że... Andre, ech, jestem gotów wstąpić do straży.
Jestem gotów wstąpić do straży.
A więc jesteś obywatelem Khorinis?
Tak jest.
Bosper Łuczarz przyjął mnie na swego ucznia.
A więc wiesz też co nieco o życiu w dziczy. To dobrze, bo straż pełni służbę nie tylko w obrębie murów miasta. Przydadzą się nam ludzie, którzy potrafią sobie poradzić na pustkowiu. A Łuczarz jest ważną osobą w mieście. Jeśli on za ciebie poręczył, to nic nie stoi na przeszkodzie, żebyś wstąpił w szeregi straży. Jeśli chcesz, możesz się do nas zaciągnąć, ale twoja decyzja będzie ostateczna.
Kiedy założysz zbroję strażnika, nie będziesz mógł tak po prostu jej zdjąć i porzucić służby.
Tak, wiem.
Czy jesteś gotów, by walczyć w naszych szeregach za Innosa i króla?
Dobrze. Tak jest. Jestem gotów.
Jestem gotów.
400 expa, yeah!
A więc niech tak będzie.
Easy.
Witaj w straży. Oto twoja zbroja.
Nice.
Noś ją z dumą i godnością.
Czy teraz się w końcu zobaczyć mogę z Lordem Hagenem? Czy ja też dostanę broń?
Czy ja też dostanę broń?
Oczywiście. Zazwyczaj zajmuje się tym Pek, ale właśnie skojarzyłem, że od jakiegoś czasu go nie widziałem. Dowiedz się, gdzie się zaszył i przyprowadź go do mnie. Wtedy da ci broń. A jeśli będziesz chciał się przespać, skorzystaj z łóżka w sypialni.
Dobrze. Nice. André, to jeszcze nie koniec, panie.
Hej!
Masz dla mnie jakieś zadanie?
Masz dla mnie jakieś zadanie?
Ostatnio w mieście wzrosła sprzedaż bagiennego ziela. Nie możemy pozwolić, żeby to paskudztwo stało się łatwo dostępne. Bo inaczej wszyscy zaczną popalać i nikt nie będzie w stanie pracować, nie mówiąc już o noszeniu broni.
Mhm.
Szczególnie teraz, kiedy istnieje zagrożenie ze strony orków albo najemników. Podejrzewam, że stoją za tym najemnicy. Założę się, że to oni przemycają towar do miasta.
Co trzeba zrobić?
Mortis, jeden z naszych ludzi, słyszał w tawernie, że w dzielnicy portowej pojawił się transport bagiennego ziela. Rozejrzyj się tam i przynieś mi paczkę z zielskiem.
Nice. Co robicie w mieście? Co do gildii złodziei? Co z tymi zaginionymi? Jak wygląda sytuacja w mieście? Chcę odebrać nagrodę za przestępcę? Dobra. Gdzie jest moja zbroja? 40, panie. Dobrze. Całkiem spoko. Dobra, Wulfgar, jestem już.
Nie dostałeś jednego z naszych pancerzy? No to sobie taki załatw!
Hej, ty!
O, no.
Mówisz więc, że Lord André przyjął cię na służbę. Mam nadzieję, że będziesz tu przychodził i trenował regularnie.
Tak jest. Jak najbardziej.
Ruga będzie twoim nauczycielem kusznictwa. Natomiast Mortis pokaże ci, jak zwiększyć siłę. Jednak najważniejszym aspektem treningu jest porządne nauczenie się machania mieczem.
Dobrze, rozumiem.
Jeszcze będzie z ciebie niezły wojownik, masz moje słowo.
Mhm. To wszystko wiem. 8 koła. No w sumie. Zdejmę na razie temat. Założę sobie to, bo to jest... Nie będę zwracał niczyjej uwagi, nie? Gdzie jest Pek? Pek! No co ty, chłopie? Gdzie ty się na dziwki, kurwa, wybierzesz?
Żołnierz nosi pancerz swojego króla. Nic innego. Przebierz się.
Hej, czas już ruszać w drogę.
Czego chcesz? Nie widzisz, że jestem zajęty?
Potrzebuję broni. Wracaj więc do koszar.
Do cholery! Twoja broń może poczekać.
No dalej, André już się za tobą stęsknił.
Cholera. W porządku. Idę już, ale kiedy zameldujesz się u André, nie wspominaj, że mnie tu widziałeś.
Obyś się nie zdziwił, chłopie. A ty, dziewczyno, nie widziałaś mnie.
Jestem zajęta.
O, dobra, wracamy się. Ci tam w 24 klatkach, kurwa, ćwiczą, panie. Udało mi się znaleźć PK.
Udało mi się znaleźć PK.
Tak, jest z powrotem na posterunku i robi, co do niego należy. Gdzie go znalazłeś?
Wszedł mi drogę.
Wszedł mi w drogę na mieście.
W porządku, więc idź do niego i weź broń.
Nie będziemy podpierdalać koleżków, nie? Którzy jeszcze nam załatwiają nasz sprzęt do walki. Także, a gdzie on jest? Tutaj gdzieś jest. A, Pek jest tu, dobrze. Pek jest tutaj. Siema, Pek.
Żołnierz nosi pancerz swojego króla.
Aj, przepraszam, przepraszam.
Nic innego. Przebierz się.
Potrzebuję broni.
Potrzebuję broni.
Panie, są napięte
Kogóż my tu mamy? To nasz nowy towarzysz i szuka sobie miecza.
sytuacje w mieście. Nie mogę nosić cały czas pancerza.
Nie powiedziałeś, André, że byłem w czerwonej latarni. Jesteś w porządku.
Nice.
Proszę, weź swój miecz. To najlepszy, jaki mam.
A tak by mi nie dał, tak? Okej.
Jeśli ta broń ci nie odpowiada, idź do kupców na placu targowym.
Dobry miecz. Nie, nie, odpowiada mi bardzo. By mi odpowiadała, gdybym mógł ją nosić, no. A tak do dupy, nie mogę. No dobra, będzie na później ewentualnie. 20 zręczności. To nawet dobry miecz bym powiedział. Ale... A czy ty, Pek, masz jakiś... Nie masz nic więcej dla mnie. A nie ma tu muzyki? Co się stało, panie? Dobra, no to co? To trzeba iść spróbować chyba porąbać kogoś, nie? Czy ci bandyci mnie porąbią? Co? Czy ja chcę to spróbować? Poziom 5 strażnik, panie. Dobra. Jeden porobiony, panie.
Rozerwę cię na kawałki!
Kurwa, dwóch jest. Nie wiem, czy z nim dam radę z nimi. Trzech.
Zasłużyłeś na to, gnido!
A, wczytaj. Dobra, na razie się stąd ewakuuję. I idę. Czekaj, bo jeszcze byli bandyci w innym miejscu, nie? Tam też była jaskinia i z jednej strony co tam było? Gobliny czy ludzie? Tu były chrząszcze i ziomalki, nie? Chodź tu, kurwa.
Rozerwę cię na kawałki!
Chodź tu.
Chodź tu. Kurwa! Ale walka, panie! Wygrałem. Rabuś. Najgorsze jest to, że jest ich dwóch, a ta gra kompletnie nie jest przystosowana do tego, żeby się bić we dwóch. Znaczy więcej jak jeden ziomal. I to jest tak irytujące, jak jest więcej jak jeden w tej grze. Żeby ta gra miała jakiś splash damage albo coś w tym guście, to jeszcze może by się dało walczyć, ale przynajmniej na razie nie ma, nie wiem. Może ogólnie coś tam ma w przyszłości.
Nic tu nie ma.
Bo z jednym przeciwnikiem to faktycznie to jest łatwe, ale jak rozkminisz, o co chodzi. No kurwa, no co? Pojebało was? Śledzie? Przyszedłem tu zabić dwóch gości, kurwa, żeby dostać śledzie? Nie wierzę w to. Chodź tutaj, chrząszcz. Zardzewiały krótki miecz. No niestety mam lepszy. Znaczy mam ten w sumie. Nawet chrząszcza muszę dwa razy trafić, żeby go zabić. To jest niewiarygodne po prostu. Impossible. Oj, to za piwo się kurwa biłem.
Nic tu nie ma, tu nie znajdę.
Za piwo. No z dwoma, no to jeszcze. Co? Zardzewiały topór. Okej. Ale zardzewiały topór to ja już mam 4, no.
Sam by na to nie.
I potrzebuję informacji.
Potrzebuję informacji.
O, co wiesz na temat paczki bagiennego ziela?
Kto zalicza się do najbardziej wpływowych obywateli w mieście?
W
Naprawdę?
Tutaj w porcie trudno znaleźć wielkie szychy.
sumie przepytam.
Tylko jeden jedyny Lemar posiada ogromne wpływy. Ma dużo pieniędzy, które pożycza na procent.
Okej.
Zajęcie to nie zyskało mu wielu zwolenników, ale wielu wpływowych obywateli zapożycza się u niego. Handlarze i rzemieślnicy również mają duże wpływy. Uważam nawet, że zbyt duże.
Okej.
Co wiesz na temat paczki bagiennego ziela?
Co wiesz na temat paczki bagiennego ziela?
Ktokolwiek posiada taką paczkę, jest bogatym człowiekiem i prawdopodobnie nie musi się o nic martwić.
Nie próbuj mnie oszukać. Wiesz coś na ten temat i lepiej to z siebie wyduś.
Dobrze, dobrze. Jakiś czas temu w mojej knajpie pojawił się pewien człowiek. Najemnik. Powiedział, że sprzedał w porcie paczkę ziela. Kto wie, jak było naprawdę. Facet był kompletnie zamroczony. To wszystko, co wiem.
Okej. Kto jest winien pieniądze Lemarowi?
Kto jest winien pieniądze Lemarowi?
<laughs> Jeśli naprawdę chcesz wiedzieć, powinieneś zajrzeć do jego księgi rachunkowej. Chociaż podejrzewam, że nie zdołasz tego zrobić w taki sposób, żeby niczego nie zauważył. Z tego co wiem, zawsze nosi ją przy sobie.
Gdzie mogę znaleźć pracę?
W porcie będzie ciężko. Najlepiej, jeśli udasz się do rzemieślników zamieszkujących dolną część miasta. Jeśli posiadasz w miarę przyzwoity miecz, możesz spróbować pojedynku z Alrikiem. Walczy za pieniądze. Znajdziesz go za magazynem.
Czy w okolicy można znaleźć jakieś specjalne zlecenia?
Czy w okolicy można dostać jakieś specjalne zlecenia? Chodzi mi o jak najszybszy zarobek.
Coś specjalnego mówisz? Idź porozmawiać z Nagurem. Może on będzie w stanie ci pomóc.
O, dobra, to przeczytam go do końca, bo...
Kto może mnie czegoś tutaj nauczyć?
Tu w porcie możesz znaleźć kilku niezłych nauczycieli. Kowal Karl to bardzo silny mężczyzna. Z pewnością zna się na treningu siłowym. Wie również wiele na temat walki. Lares z kolei to przebiegły opryszek. Jego też czasami można znaleźć w porcie. Jeśli jesteś na tyle szalony, możesz odwiedzić starego Ignaza. Podobno wie on co nieco na temat mikstur.
Gdzie mogę ich wszystkich znaleźć?
O, chłopcze, prędzej król wygra wojnę z orkami, niż ja zdołam ci to wytłumaczyć. Po prostu rozejrzyj się po dzielnicy, a prędzej czy później natkniesz się na nich. A jeśli nie znasz tego miejsca, udaj się do Brahima i kup sobie mapę.
Mhm.
Jego z kolei nie trudno odnaleźć. Ma chatę tuż obok mojej knajpy. Za to powinienem zażądać podwójnej ceny.
Pogadam z Nagurem, bo wcześniej nie chciał ze mną gadać. Cardiff powiedział, że masz dla mnie pracę. O.
Cardiff powiedział, że masz dla mnie pracę.
Jeśli należysz do ludzi króla, to raczej nie licz na jakąkolwiek pracę w porcie. I nie myśl, że cię nie poznam tylko dlatego, że założyłeś inne szaty. Radzę ci jak przyjaciel. Nie wtykaj nosa w cudze sprawy.
A to gnojki.
Spadaj.
A to gnojki.